Z tej strony PikczoX oraz
Kupson.
dziś zagramy w Doorsy. Po raz drugi. Jak wiecie po miniaturce i po tym, dzisiaj spróbujemy dojść do, dziesiątego, do setnego poziomu. Chodź tu!
Dobra, dobra.
Szybko! Dobra, jesteśmy. Jesteśmy.
Dobra, ja chyba kupuję latarkę.
Ja kupuję.
Ty kupujesz, to ja... Dobra, ja kupuję te witaminy. Bo tylko na nie mnie stać. Bo wydałem wszystko. Dobra, sto albo więcej.
Jak więcej.
Próbuję. No sto albo sto ile? Więcej, no.
Ale wtedy już jest inna mapa.
sto?
Wtedy już trzeba wyjść do lobby.
A, okej. No to zrobimy mu cięcie. I wyjdziemy.
Mm.
No i pewnie, znając życie, tam nie dojdziemy.
No. O, świecznik. Czy światło?
No.
Musisz mieć zapalniczkę.
Okej. Fajnie wiedzieć, jak nie mam zapalniczki.
A ja myślisz, czemu ci to oddałem? Bo nie mam zapalniczki. <laughs> Dziewięć. Dobra, widzimy się po cięciu, widzowie. Jesteśmy? Jesteśmy na przy dziewiętnastych drzwiach z kluczykiem. Chodzimy. Ja pęka światło.
Już?
Nie, po prostu pękło światło.
Ale by mógł chyba tu przelecieć.
Tak. Nie przeleciałby, gdyby, gdyby chciał. Przez ścianę. Ty szukaj tam, ja szukam po tej drugiej stronie.
Okej.
Widzowie, jak oglądaliście tamten film, to wiecie, że chciałem tego kupić krucyfiksa.
O, mam.
No to w tym odcinku może nam się uda kupić krucyfiksa, nie?
No, musi być, musi.
Specjalnie zużyłem latarkę, bo była tutaj.
O. Chodź. Ty wejdź do szafy, jak święta.
Hajsik.
Ty wejdź do szafy, jak będzie lecieć.
Ale on tutaj nie wejdzie. Nie ma.
Nie ma, dobra.
Jest dwadzieścia jeden. Szybko nam idzie. dwadzieścia dwa.
Zawsze sra-, srają te oczy. Ta, ta szafa, co spałem. <clears throat> Ja nie mogę, co to za pokoje?
To był chyba hajs. dwadzieścia trzy.
Tu jest dwadzieścia trzy? A no.
O, skrzyneczki, czyli hajsik!
O, skrzynia. Zbieraj hajsik. No.
Mam prawie czterysta już.
O kurde. Sporo. Nie ma, jest w tych wentach. Tam idziesz, dobra. Jest?
Idziemy, idziemy razem z widzami.
Idziemy przejść doorsy.
Jak przejdziemy do setnego poziomu, nagramy, jak przechodzimy kolejne etapy, czyli sto jeden, sto dwa.
sto trzy, sto cztery, sto pięć, sto sześć, sto siedem, sto osiem, sto dziewięć, sto dziesięć, sto jedenaście, sto dwanaście, sto trzynaście.
No stop.
I tak do dwieście.
I potem jak wyjdzie Doors trzy, które już jest zapowiedziane, to będziemy z podsłuchami.
Tak.
Mam. Ale otworzę jeszcze te szafki. Bo są plasterki, masz?
Każda.
Masz mi H P?
Nie. Bo nie mieliśmy. Nie, nie było jeszcze oczu.
Nie było nic. Miałeś psyta chyba raz.
No. Dawaj, masz ten klucz?
Nie?
Nie masz to.
No mam.
No wiem, przecież... Nie, najgorsze pokoje. To ta szafa?
dwadzieścia sześć. Oczy i szafa.
Weź. Oczy i do szafy. Chyba nie mogą być dwa naraz.
Mogą?
Może mogą być!
No. Tam ja miałem oczy i ambusza.
Aj. Nie ma już tego oczu.
No bo...
Ambush się zabił.
Rush.
No to raż, mylą mi się.
To już musisz się nauczyć, żeby ci się nie mylili.
Muszę się dla widzów nauczyć. O kurde, ciemno jest w tym drugim.
Tak. No to idę z latarką.
W wentach chyba. Albo jestem ślepy. <laughs> O, tu było. No i fajnie. Nie trzeba do wentów wchodzić.
Które drzwi? Dobra, to są oczy niech będą, żeby już był ten speed.
dwadzieścia dziewięć. O Jezu, ale się pojawiły chamsko.
O. No. Jeszcze oczu nie było, no. Coś tu jest.
Leci. Leci.
Tak. Tu ten lepszy.
Jezus.
Tu ten lepszy.
No. Dlatego nie było śni... No chamsko.
Tak. Dobra, dobra, chodź.
Wysiądź. Leci.
Chodź.
Bo kiedy jeszcze słyszysz jego dźwięk, to wtedy dopiero znika.
Nie. No. Jeszcze raz.
Jeszcze leci.
Ile on leci? Jo. Już.
Koniec, bo nie ma dźwięku. Dobra, nauczyłem się go do perfekcji.
No.
I on nie otwiera drzwi, ale cham.
On przenika, nie? Ja nie mogę. Ile masz życia? trzydzieści trzy.
Zawału dostałem. Widzowie pewnie też.
trzydzieści. trzydzieści trzy.
Ja nie wiedziałem.
Za- załatwiłeś widzom zawał serca. <laughs>
Widzowie mi załatwili zawał serca. Gdybym nie nagrywał, bym tu nie wszedł.
dwadzieścia trzy. trzydzieści trzy.
Ale czego się nie robi? Ta, wejdź sobie tam.
trzydzieści trzy. A. <laughs> No, o, idę już.
A kiedy będą to oczy?
No. O, znowu? Dawaj. Ja idę tam, tył.
Leci. Bo mnie zamrygało tam.
Jak ja się zegara przestraszyłem. Chyba leci. Weź nie ruszaj.
Chyba drugi raz ambush. Chwilę poczekajmy.
Chyba nie.
No nie leci. To burza robiły tak dziwny hałas.
To był prank. Widzisz, mówiłem, że one robią pranki. A ty na tamtym odcinku mówiłeś, że nie mogą robić.
No ale bo... Bo oczy.
O, oczy, wreszcie, no.
Ej, trzydzieści osiem.
O, no, czterdzieści, no.
Dobra, widzowie, wiecie co teraz jest?
Stęskniłem.
Czekaj, nie idź dalej, nie idź, nie idź!
Stęskniłem się.
Nie możeszka na pocieszenie.
Orzeszek. Jej! Najlepsza muzyka.
No to roda.
Ty, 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 ty.
Ty nie wypiłeś?
Wypiłem.
Widzę tylko twoje tabletki latające.
<laughs> No to fajnie. Jestem pierwszy?
Nie wiem. Trzymam latarkę.
Środek. Środek. O!
Widzisz?
Już, dobra.
Widzisz moją latarkę? Ja się wywalę najpewniej. Jednak nie.
Wywali się.
S, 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 S.
No, S, S. Skibidi, skibidi, S. Drzwi zamknięte przed psem, drzwi zamknięte przed psem.
Tu.
A tu?
Orzeszek kolejny na szczęście.
No, grzesz.
Już czterdzieści sześć!
No i znowu. No. Father.
Skrzynia minąłeś.
Ej, nie miałem psyta, a, a miałem pod nogami tego. Tego właśnie.
Psyta.
No. Ja się dostałem zawału.
A już czterdzieści siedem.
Znowu. Znowu psyta miałem, ale teraz go nie ma.
Obrazy.
O, ale chociaż nie ma zgaszonego światła.
<laughs> Wszystko ja. <laughs>
Nie, ja to nie ma.
Nie.
Tak, tak mało.
A no jedno może.
Widzisz?
What the heck? Już czterdzieści dziewięć?
No, dobra.
Ej, może już będzie tu krucyfiks.
Teraz wyjdę.
Nie wiem, jakiś ze skrzynek może. I nie lamimy tego, Kupson, nie?
Tak, nie tak jak wcześniej.
No, nie jak wczoraj. Nie wlazłem z kucnięciem, ja nie mogę. Nie ruszaj się.
No kucnij teraz, nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Kucnij, kucnij. Tu słyszę książkę. Tu jest, chodź.
Jest? Chodź, chodź, cofamy się i tak tam.
Kółko, musi być kółko.
Idzie? Ale idzie tam. To chodź.
Tu jest, chodź, tu jest.
Chodź.
Tu jesteś.
I chodź po książkę.
Wiem, wiem. Tylko teraz już te najbliższe to są, żeby nie wracać. Marnowanie.
Tak to będzie musieli iść. Proszę, żeby te dwie rzeczy tu były.
Dobra, kółko jest. I to, i gwiazdka.
Pokaż.
Znaczy, nie, znaczy je, nie.
Jest, mamy. E, Pięciokąt i sześciokąt. Zgadłem.
No.
I co jeszcze?
E, Pięciokąt, gwiazdka e,
Odwrócony kwadrat.
i jeszcze i sześciokąt i pięciokąt.
I odwrócony kwadrat.
No tak. Odwrócony kwadrat też.
On jest chyba zawsze, wiesz?
No.
O.
Ale X-a teraz nie ma.
Kwadrat.
A, a często jest X. Nie, nie ma. A odwrócony masz?
Tu jest. I tu jest.
No co masz? Tu jest, chodź, chodź, tu.
Ej, blisko siebie są te książki bardzo.
A i mamy już prawie wszystko, oprócz odwróconego kwadrata. Idę.
No to tu będzie tu. Ej, farta mamy.
No chyba tak. Jak tu będzie, to mamy mega farta.
Chciałem szafkę. Chciałem szafkę przeszukać.
Idzie.
Tyle. Dobra, do roboty.
Proszę. Ja.
Kółko jeden.
Dobra.
Gwiazdka dwa.
No.
Ten pięciokąt trzy.
Dobra.
A nie, sześciokąt trzy.
No.
Sześciokąt. E, pięciokąt cztery.
No.
Wchodzi! Dobra, nie.
No Jezu! No.
I wolę zawrócić. Pięciokąt cztery. O, kwadrat odwrócony. Proszę.
Krucyfiks, proszę! Dla widzów, dla widzów. Dla widzów.
Proszę, proszę. Jest!
Jest! Dla widzów.
Dobrze.
Osama no nino na nino.
Meno.
Adasi no nina.
Idę trzymać szkielet.
Kupuję to. Ja też idę trzymać przycisk.
Nie.
Ja nie mogę.
Dobra, masz tu tipsy za to, że dałeś nam krucyfiks.
Ale już nie mogę.
Ja mu dałem dwa.
Kuba ma światło jakieś?
Nie, bo kupuję latarkę. Dobra, e.
Kupiłeś latarkę.
No.
No to daj mi latarkę.
A, a ja to. Daj mi chociaż tą zepsutą.
No masz latarkę.
O, połowę zużyta to nie jest źle.
A ja wolę całą. Klucz.
Dobra.
Mam? Czekaj, da się teraz?
Ale...
A tędy się teraz już da. Będzie ciemno.
Tu jest klucz. Ty wziąłeś ten klucz? A. Nie.
Jak będzie ambush i nie zdążymy, ja trzymam krucyfiksa, nie? To jest moje przeznaczenie. Nie, ja teraz nie trzymam, bo jeszcze zużyję na psyta.
A ja szybko przy, przed ciebie idę.
Czemu?
Czy nawet jak on... No bo jak wej... Ja będę na przykład tu, a ty będziesz tam.
Idź pod szafę!
Dobra. Widzę. Ale...
Żeby cię zabić, by była beka, szczerze.
Ale ja bym zdążył do tego. Normalnie. Papki.
pięćdziesiąt osiem.
Ej, ja mogę na tego...
pięćdziesiąt. No, przecież to było sześćdziesiąt.
Ale przecież to kiedy ja wlazłem.
pięćdziesiąt osiem.
Ej, musimy na mnie uzbierać apteczki.
Tu jest. A.
<laughs> Ja mam zero H P.
Matematyka.
<laughs> Ja mam... Psyta mam jeszcze, ja mam zero H P. Ja, ja od byle czego ginę. Od Timiotego też. Jest! Plasterek.
<laughs> Nie wiem, jesteśmy tacy mądrzy.
<laughs> pięćdziesiąt osiem.
Matematyka.
Jak ja bym wlazł, to ja bym zginął przez to.
Czekaj.
Mogłem wejść, mógłbym wejść z krucyfiksem. Ja idę tam, a ty idź tam.
Teraz liczymy matematykę. Ta latarka już się psuje.
Mam.
Dobra, ja tam nawet nie chcę włazić. Dobra, dawaj.
Tabletki, nie tabletki. Ja nie mogę. Pod szafę idź.
Migało?
Mhm.
Będzie no. Musi.
Jak to ambush, to biorę krucyfiksa.
Nie, nie mam, naprawdę.
A! Ale na co mogę innego zmarnować? Na tego niebieskiego.
Dlatego, dlatego co trzeba się obracać.
Nie wiem, czy na niego to działa, dlatego wiesz.
Tak.
Ale spróbujemy.
Bo to trzeba, to trzeba biec i się obracać. Dobra.
Tak.
Nie. Nie idzie. Udajmy, że idziemy. Nie, nie idzie. To się...
sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć,
O.
sześćdziesiąt siedem.
Ej! O, dobra.
Essa.
Nie, wiedziałam, że to, to zawsze jest gdzieś ten.
Na sześćdziesiąt, nie?
No. No, plaster, tyle H P pod...
Essa. Ale ja mam tak mało. Teraz ty możesz wziąć plasterek.
Ja mam... O, skrzynka. Dobra. A ty ile masz? Ja mam połowę.
No ja mam już więcej niż połowa.
Ej, kumasz, że ja otworzyłem tyle skrzynek i nigdzie nie było plasterków. O, tu jest skrzynka.
Jezu, znowu skrzynia, ale bez plasterka.
Tu będzie to z tym klucz.
No, jest.
Zawsze to tu jest. Zginiesz albo żyjesz. Wiesz?
Ale dzisiaj bym wziął, bo dzisiaj mamy farta.
O, no.
No ej, bez... Tu nie ma już w ogóle skrzynek.
Ale cię oszukali.
Ja. Nie, ale tylu skrzynek nawet jednego plasterka nie było. Ale spam. Pozdrawiam.
Dobra, ja, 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 ja mam... Ja, o, zaraz Sik, czyli zaraz on.
Uważaj, żeby się nie pomylić.
Ale on nie zawsze jest.
Teraz liczymy drzwi, liczymy drzwi. Plaster był.
siedemdziesiąt.
Poczekaj na mnie.
Chodź po te drzwi, szybko. Biegnij! Ja idę tu.
Mamy gało?
Leci.
Leć. To chyba ten nie.
Zwykły.
Oczy zaraz może być siku. A na ilu był ten?
No.
Ten filmik?
Ale przed, przed, przed Sikiem, tylko tyle wiem.
Są te same. Dobra, teraz ty możesz plasterki, ja mam, mi brakuje jednego.
Przybliż mikrofon.
No!
O, teraz już dobrze.
Nie ma. Muszę głośno mówić.
Nawet nie, nie chodzi, że bardzo głośno, tylko że po prostu czasem musisz głośniej.
Wiem.
Bo czasami ci lepiej słychać, a czasami gorzej. Sikuś! Szybciej tym razem.
Pokaż. No, ale no chyba najpierw jest szybciej. Lepiej.
Nie, tamtym razem wiesz jak było.
Poczekaj. Nie ma.
Masz tabletki?
Lepiej zginąć.
Ja mam tabletki.
Jeszcze dwa.
Ja mam też dwa. Bo ja stamtąd wziąłem. A była coś mi uszczypnęło w nogę. Eee. Przez przypadek wbiegłem. Jakby to teraz jest tego więcej. Ja ci nie powiem, bo ja jestem zas...
Środek, środek,
ja, ja teraz jestem zbyt skupiony.
środek. Lewo, prawo, prawo. Środek. I, i te, już, dobra.
Proszę!
Dobra, S. Nara si.
osiemdziesiąt jeden.
He tu, he tu, he tu.
Jest.
Jesteś? Idziesz?
A tu! Ja byłem przed tobą po prostu.
He tu. O nie. A dobra, myślałem, że dwa.
osiemdziesiąt dwa.
Jak już jest osiemdziesiąt?
Już! Dobra, biorę krucyfiksa. W łapę. Ja wbiegam w niego. Nie działa na niego. A działa! Chodź!
E! Na robocie, na robocie, na robocie, he tu.
Ja myślałem, że ja przegrałem.
<laughs> Nie, dobra. Teraz musimy setkę, nie? I tak.
Jaki to był? osiemdziesiąt cztery. Nie.
Tak, tak.
Tamto to było osiemdziesiąt dwa, nie? Tak, to, to było osiemdziesiąt dwa. Chodź. Kuba, chodź. Już mam.
No tak, osiemdziesiąt dwa, ale skandal, ja już nie wchodzę, nie?
Mówiłem osiemdziesiąt trzy.
Ja już nie wchodzę, ja mam za mało H P, ja mam, ja mam ćwierć H P.
Ej, ja mogę.
Kuba, masz to, tym wejdź.
Ja mogę.
Gdzie chcesz?
osiemdziesiąt trzy?
Nie wiem.
osiemdziesiąt trzy.
osiemdziesiąt trzy ja wlazłem.
To osiemdziesiąt cztery.
Nie wiem, ja nie wiem.
A nie, bo pa! Jakby ten pokój składał się z dwóch pokoi, to,
Z jednego pokoju.
to się liczy jako jeden? No to osiemdziesiąt cztery powinno być.
No.
No, jak, jak ta gra jest logiczna, to osiemdziesiąt cztery jest logiczne.
Tak, i wyrzuć mi to, wyrzuć mi to. Oddaj mi to. Dałem ci to, bo jestem głupiutki, ja...
Teraz. Nie, teraz po prostu licz, bo teraz tyle jest tych <gasps> baterii.
Ja mam mało.
Dobra. Tyle daje, jedna bateria tyle daje, to możemy się wymienić.
Tak.
Jak będziesz chciał.
Jezu, nie miałem psyta i spojrzałem się na ciebie i miałem psyta.
Ja miałem tego, psyta.
Też.
I nie powiedział, nie powiedział psy. To ja mogę świecić teraz.
Dobra. A jaki my mamy?
Pamiętaj, nie powiem osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt osiem. Pamiętaj rekord! Na odcinku.
No, Dawid, widzowie, to draba. Nie.
To tylko do tego, bo oglądają nas.
Tak. To jest osiemdziesiąt dziewięć, dobra. Skrzynka. Nie da się otworzyć, pozdrawiam.
A czekaj! Stój!
Co to jest?
Stój, stój. Tu też jest takie coś.
O nie, tutaj. Dobra.
Sobie to otworzyłem.
Bo ja wiem, ja oglądałem, co to jest, ale ja nie wiem.
A pamiętasz, co to było?
Tu chyba leci ten. Tu trzeba się do rogu schować, bo leci ten. Na prawo idź. Nie wiem, bo ja oglądałem takie coś, że leciał ten, jak to się nazywa, rush albo coś.
Ambush.
Ambush albo rush, nie wiem, i trzeba się tak tu schować jakoś po rogach. Ale ja nie wiem, czy on leci, czy nie. Trzeba coś chyba znaleźć.
To jest chyba... Albo to jest zwykły pokój.
No.
I po prostu oni mieli pecha.
Pa, wysz-, wyszliśmy z hotelu.
To jest to! Nie!
Okej.
To jest ten moment, kiedy już idziemy do dziewięćdziesiątych. Tu uważaj, tu są pułapki.
Okay. Wiem, uwa-, nie, ja za... Dobra, ale, ale, o no.
Tu jest.
O nie, trzeba ten.
Ale mi się światło zaraz skończy. Kurde, tu jest. Jest oczy!
Jak ja dostałem?
O, psyta dostałem.
Ja nie mogę patrzeć ten na pułapki tak bardzo daleko, bo wtedy się dostałem. Ale mało zdaje te oczy.
Ale ja mam mało H P. Tu jest przy wejściu. Kolejne, ja Jezus.
A ile zadaje pułapka?
Kolejne tu jest.
Leci. Słyszę go.
Ale nie wiem, co się stało, zgasło, zginąłem.
Widzowie, przegraliśmy. W ostatniej chwili.
Ale jak to tak szybko się zrespiło?
Nie wiem, nawet światła, dźwięków nie było prawie. Widzowie dziewięćdziesiąt. Czekaj, zobaczymy, widzowie, jaki to był pokój. Hmm?
Widzowie, dla was, nie?
dziewięćdziesiąt trzy.
Kiedyś nie, no tak mało do setki brakowało. Tak mało.
Dobra, widzowie. No to na dzisiaj to już koniec. Do widzenia.
Pa.
Siema, widzowie.